Celem audytu prowadzonego w ramach konkursu jest weryfikacja danych zawartych w ankiecie samooceny firmy. Audytorzy dokonują jej w trakcie kilkugodzinnego spotkania z osobami zaangażowanymi w wypełnienie kwestionariusza samooceny. Zwykle w takiej rozmowie uczestniczy szef oraz pracownicy działu zarządzania zasobami ludzkimi przedsiębiorstwa, uczestnika konkursu. Audytor zapoznaje się z dokumentacją potwierdzającą oraz poszerzającą informacje zawarte w ankiecie. Rozmowa audytoryjna jest okazją do przedyskutowania mocnych i słabych stron ZZL w firmie oraz perspektyw jego rozwoju. Audytor po odbytej rozmowie przygotowuje syntetyczny raport według ustalonego schematu. Znajdują się w nim informacje o ocenie zgodności danych zawartych w ankiecie z rzeczywistością, a w przypadku braku takiej zgodności informacje precyzujące zakres oraz charakter rozbieżności. Do zadań audytora należy ponadto opracowanie syntetycznej informacji zwrotnej dla ocenianej firmy.